Disclaimer. A zanim zaczniemy, chciałem tylko powiedzieć, że to wideo nie jest żadną formą ataku w kierunku kogokolwiek w internecie, ani żadnej konkretnej osoby. Jest to po prostu kolekcja moich myśli zgrupowanych razem w coś, co jest semi zrozumiałe, które narodziły się z frustracji, widząc różne rzeczy w internecie i w prawdziwym życiu. Tak, prawdopodobnie użyję trochę twardych i niemiłych słów, ale nie mam zamiaru nikogo personalnie atakować. Krytykuję rzeczy, które ludzie robią i mówią, ale nie samych ludzi. Uważam, że wartość osoby jest znacznie wyższa niż tylko to, co mówią, nawet jeżeli się nie zgadzamy z tymi rzeczami. I tak długo, jak ta osoba nie krzywdzi nikogo, to ma prawo mówić to, co chce. I oglądając albo słuchając ten film, proszę pamiętajcie, że nie jest to w żadnym wypadku próba usprawiedliwienia pewnych chorych rzeczy, które ludzie robią w internecie. Nawet jeżeli jest to oczywiste, wolałbym to wyjaśnić od razu, aniżeli potem się tłumaczyć w komentarzach. Większość punktów przedstawionych w tym filmie będzie skierowanych do dyskusji wokół gier wideo, aczkolwiek możemy je również aplikować do rzeczy jakichkolwiek, na jakikolwiek temat. Czy to gry, polityka, religia, cokolwiek. Jeżeli czegoś nie zrozumiesz, bo będzie tutaj trochę technicznego i takiego mądrego gadania, no to zapraszam w komentarze, żeby pytać. Natomiast jeżeli ktoś się z jakiegoś powodu wstydzi, no to macie Twittera w opisie i można sobie pogadać, prawda? No i ostatnie. Jestem programistą z wykształcenia oraz zawodu. Wszystko, co będę mówił, jest bazowane na, na rzeczach, które sam się nauczyłem, albo z mojego własnego doświadczenia, więc jeżeli coś pomylę, no to proszę poprawienie w komentarzach. Zawsze jestem zadowolony, kiedy mogę się czegoś nauczyć. Siema! Dyskusja jest dziwnym tematem, ponieważ zakładając, że nie wykształciłeś bardzo, bardzo silnych umiejętności krytycznego myślenia, większość z nas zakłada, że hej, jesteśmy, jestem całkiem niezłym w tym całym dyskutowaniu i moje, moja wiara, moje poglądy są w stu procentach racjonalne, ale jest to rzadko prawda. My jako ludzie mamy tendencję do bycia biased względem różnych rzeczy bardzo, bardzo często, nawet jeżeli nie zdajemy sobie z tego sprawy. Myślimy, że wiemy dużo na jakiś temat, kiedy tak naprawdę wcale tak nie jest. Popełniamy błędy logiczne przez cały czas i z różnych powodów, niekoniecznie mając na celu zrobienie czegoś złego, mamy tendencję do kłamania, mylnego przedstawienia różnych rzeczy, często kompletnie nie będąc świadomym tego, co robimy w tym momencie i jak to może być szkodliwe. I jeżeli mam być szczery, to uważam, że jest to coś kompletnie naturalnego. Też jestem ofiarą swojego własnego mózgu. Ale pomijając krytyczne myślenie, najistotniejszą umiejętnością w dyskusji jest autorefleksja i to jest coś, co uważam, że brakuje większości ludzi. Nie uważam, żeby ludzie byli naturalnie źli albo głupi, to znaczy w momencie urodzenia. Myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nas chce sprawić, żeby rzeczy na świecie były lepsze, żeby coś poprawić. Po prostu mamy różne pomysły na to, jak to zrobić. Prawo albo lewo nie oznacza dobro albo zło. Jest to tylko opcja A albo B. I spokojnie, ten film nie będzie jakiś mega polityczny. Właściwie to prawie wcale nie będzie polityczny. Jest to bardziej ogólny zbiór moich myśli i przemyśleń, które gdzieś tam latami zbierałem w sobie i którymi chciałbym się podzielić. Czuję, że ktoś mógłby naprawdę wyciągnąć coś sensownego z, z samego materiału. No więc zacznijmy.
Jeżeli ktokolwiek wam kiedykolwiek powiedział, że jest w stu procentach logiczny albo obiektywny, no to kłamie po prostu. Nawet gdybyśmy założyli, że ludzie rodzą się w stu procentach obiektywni, co oczywiście jest nieprawdą, życie nie pozwala na to, żeby zostało tak na długo. Znaczy, jesteśmy tworzeni i ukształtowywani przez nasze doświadczenia, przez ludzi, których spotykamy, przez rzeczy, które oglądamy, których słuchamy, które gramy i które czytamy. Nieważne, co by to było. Dodatkowe emocje grają bardzo dużą rolę w tym wszystkim, ale o emocjach będzie oddzielny segment później. Uważam, że powinniśmy próbować być logiczni, zwłaszcza w przypadku dyskusji, no i tak samo uważam, że powinni, powinniśmy starać się być obiektywni. Ale nie powinniśmy zakładać, że jest to w stu procentach możliwe i że w stu procentach jesteśmy albo obiektywni, albo logiczni. Bo po prostu nie jesteśmy. I nie jest to nic złego. Nie bylibyśmy ludźmi, gdyby nie nasze przeświadczenia, nasze emocje. I jeżeli mam być szczery, to ja bardzo lubię tą subiektywność i momentami niejasność w dyskusjach, bo bez tego świat byłby znacznie bardziej nudnym miejscem. I naprawdę lubię słuchać tego, co ludzie myślą, różni, nieważne jak bardzo bym ich nie lubił albo się z nim nie zgadzam, po prostu uważam, że dyskusja jest bardzo istotna. Tak długo jak jest to faktyczna dyskusja, a nie po prostu hałas. A teraz na temat błędów logicznych. Jakbyś nie wiedział, co to jest, no to już tłumaczę. Błąd logiczny, nazywany również sofismatem, to błąd w rozumowaniu, który podważa argumentację. Ma miejsce, gdy wniosek nie wynika logicznie z przesłanek, nawet jeśli same przesłanki brzmią wiarygodnie. Często są bardzo przekonujące i brzmią wiarygodnie, ale są mylące, ponieważ łamią zasady, podstawowe zasady poprawnego rozumowania. I kilka przykładów, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy. Jest na przykład strawman, który przeinacza czyjś argument tak, żeby było łatwiej nam go atakować. Jest to pochopne uogólnianie, czyli formułowanie ogólnikowych twierdzeń w oparciu o ograniczone dowody, albo na przykład ad hominem, czyli atakowanie osoby zamiast argumentów. Jak na przykład, kiedy nazywasz ziomka od C-wordów i tak dalej, zamiast odpowiadać na jego argumenty. No to generalnie całkiem zabawne, ale w prawdziwej dyskusji, takiej poważnej, raczej tego nie rób. I teraz czemu ja w ogóle to tłumaczę? Ponieważ każdy z nas popełnia te błędy. Specjalnie albo nie. Weźmy sobie na tapetę inny przykład błędu logicznego, czyli fałszywy dylemat. Jest to założenie, które mówi, że mamy tylko dwie opcje, A albo B, żeby coś osiągnąć, w momencie, kiedy najczęściej jest ich znacznie więcej, są też opcje C, D i E, no nieważne, jakich dużo by nie było. My jako ludzie mamy po prostu tendencję do przestawiania opcji A albo B i ignorowania reszty. Czemu? Za chuj, nie mam pojęcia. Z tego, co czytałem, no to prawdopodobnie chodzi o to, że nasz mózg jest bardzo leniwy i zawsze kieruje się drogą, która jest najłatwiejsza dla niego. No i to tyle. Popełnianie błędu logicznego samo w sobie nie jest końcem świata, to znaczy, wiadomo, nie jest to nic dobrego, nie jest to nic cudownego, ale nie jest to, tak jak powiedziałem, koniec świata. Powinniśmy ich unikać, przynajmniej powinniśmy próbować ich unikać, ponieważ mogą one dyskredytować naszą całą wypowiedź, nasz cały argument. Ale jeżeli ktoś już popełni ten błąd, to nie uważam, że powinniśmy zamykać konwersację w ogóle, tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś popełni jeden błąd. Też mam tendencję do robienia tego. Teraz oczywiście w przypadku, nie wiem, Oxfordu, albo jeżeli jesteś na przykład wicepremierem albo premierem jakiegoś państwa, błędy logiczne są bardzo dużym problemem, zwłaszcza jeżeli robisz to specjalnie, żeby przekonać kogoś do swojej racji. Ale jeżeli chodzi o takie codzienne rozmowy, nie wiem, na Twitterze, w pracy, na YouTubie nawet, logiczne błędy nie są aż tak złe, nie są czymś, co kompletnie niszczy wizerunek człowieka, tak długo jak nie są one popełniane specjalnie. Jeżeli robisz je specjalnie, no to wtedy jest to manipulacja, a nie konwersacja. I ten typ zachowania <laughs> może ci pomóc wygrać jakąś kłótnię albo dyskusję, ale tak co do zasady to dyskusji nie powinniśmy próbować wygrać, tylko dojść do jakiejś konkluzji. A więc jeżeli ktoś powie, ej, tu popełniłeś błąd logiczny, albo ty komuś tak powiesz, no to nie szalejcie, chłopaki. Zastanówcie się, czy naprawdę jest to błąd logiczny. Być może zróbcie trochę researchu, może nawet zapytajcie chat G P T z braku laku. Jeżeli faktycznie jest to błąd logiczny, no to proszę się do tego przyznajcie i zastanówcie się nad swoim argumentem jeszcze raz. Nie ma w tym nic zupełnie złego. Tak właśnie rozwijamy się jako ludzie, ucząc się nowych rzeczy. I jasne, twój argument może kompletnie stracić jakąkolwiek wartość w kontekście tego błędu logicznego, ale no co, zdarza się. Tak jak powiedziałem, dyskusja co do zasady to nie jest coś, co my chcemy wygrać, tylko dojść do jakiejś konkluzji. Krótki przerywnik. Jeżeli podoba Ci się materiał, który teraz oglądasz i chciałbyś zobaczyć więcej, to zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania i udostępniania, no bo <laughs> motywują mnie rosnące cyferki. A teraz możemy wracać. Miłego. Znaczna część społeczeństwa ma tendencję do zakładania, że kiedy ktoś coś mówi, to stwierdza fakt, albo przynajmniej mówi, że jest to fakt, no cokolwiek. Jest to coś, co my jako ludzie robimy, zwłaszcza w przypadku mocno emocjonalnych dla nas tematów, albo takich, wiecie, osobistych. Naprawdę łatwo jest wkurwić się, kiedy ktoś wyzywa twoją ulubioną grę i jest naturalne, że czujemy się w jakiś sposób defensywni, kiedy nasze emocje zostają zranione. Ale to, że to jest naturalne, nie oznacza, że to jest coś, co my powinniśmy robić. Tak jak powiedziałem wcześniej, do emocji jeszcze wrócimy, a na razie wróćmy sobie do tematu faktu kontra opinia. Więc jaka jest różnica? To jest trochę tricky, to znaczy jest to zależne od tematu i o specyficznego statementu, jaka dana osoba stawia, no bo weźmy gry wideo za przykład, skoro o tym jest ten kanał. Kiedy ktoś mówi, że gra, którą ty lubisz, jest chujowa i stawia to jako za fakt, to należy się zastanowić, czy jest to fakt, czy też nie. Dlatego, że może być, ale nie musi. Jest masakryczna ilość zmiennych, którą trzeba wziąć pod uwagę w takiej dyskusji, no bo na przykład ja osobiście nie lubię gier strategicznych, więc dla mnie Total War będzie chujowy i ja tej gry nie polubię, ale dla ciebie, drogi widzu, może być super i wtedy co, kto ma rację? No wychodzi na to, że nikt. Natomiast możemy wziąć na przykład pod uwagę takie aspekty jak technikalia i wtedy możemy powiedzieć, że gra jest chujowa pod tym kątem, że jest kompletnie niezoptymalizowana. I nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę te wszystkie zmienne i tak dalej, często dalej sprowadza się to do personalnych odczuć i do personalnych gustaw. Nie tak dawno zrobiłem wideo na temat Code Veina, gdzie wytłumaczyłem, czemu w mojej opinii ta gra jest chujowa.
Ale nigdzie nie stwierdzałem, że jest to fakt i nikt nie powinien tego odbierać jako fakt. Po prostu jest to moja opinia, którą jestem w stanie uargumentować. A jeżeli ty lubisz Code Veina i jesteś w stanie uargumentować, czemu go lubisz, no to super. Po prostu mamy inne zdania i to jest kompletnie normalne. Jakiś czas temu na przykład spotkałem człowieka w internecie, który bardzo lubi Death Stranding dwa. Ja osobiście nic nie widzę w tej grze ciekawego. Czy którykolwiek z nas stwierdza fakt? Nie. Lubimy po prostu różne rzeczy. Lubimy różne doświadczenia. Jestem przekonany, że masa ludzi powiedziałaby, że moja ulubiona gra, czyli Kingdom Hearts dwa jest chujowa. Czy mnie to obchodzi? Niekoniecznie. Czy mnie jakoś boli, kiedy ktoś nazywa K H dwa chujowym? Też niekoniecznie. A czemu? Bo jest to wszystko subiektywne. No więc czym właściwie jest fakt? No bo być może tego nie wiesz, widzu. W najprostszej formie fakt jest twierdzeniem, które opisuje rzeczywistość albo prawdę i jest możliwe do zweryfikowania obiektywnie poprzez dowody, obserwacje albo jakieś źródła. Na przykład gra X nie sprzedała się dobrze. Studio wydało na nie dziesięć tysięcy, a zwróciło się jedynie pięć. Produkt Y, produkt Y sprzedał się bardzo dobrze. Estymowaliśmy, że sprzeda się dziesięć tysięcy sztuk, a sprzedało się sto pięćdziesiąt tysięcy sztuk. Fakty mają bardzo jasną i taką dosyć sztywną definicję, ale co jest ciekawe, to niektóre fakty nie są aż tak absolutne, jak się wydaje. Fakty, które są bazowane na tak zwanych twardych dowodach, czyli na przykład matematyka dwa plus dwa, są absolutne i prawdopodobnie nigdy się nie zmienią. Ale jeżeli chodzi w ogóle o naukę, to faktem jest to, co może być uznane za fakt, tak długo jak nie znajdziemy nowych danych, które by przeczyły temu, że ten fakt jest faktem. Jakkolwiek jest to kurwa nie naokoło wytłumaczone. Ale może na przykładzie. Obecnie mówimy, że podróżowanie szybciej niż światło jest niemożliwe. I wiemy to na podstawie naszych praw fizyki, które odkryliśmy do tej pory. Ale jest to fakt teraz. To znaczy w przyszłości być może odkryjemy coś, co sprawi, że zmieni nasze rozumienie tego aspektu i wtedy nie jest to już fakt, a po prostu przeszłość i stare twierdzenie, które już nie jest aktualne. A więc podsumowując, jeżeli ktoś mówi, że coś jest faktem, mają na sobie bardzo duży, wręcz kurwa astronomiczny ciężar dowodu. Muszą wykazać jakiś dowód na to, że coś jest faktem, inaczej jest to po prostu opinia, która udaje, że jest fakt i warto o tym pamiętać, kiedy ktoś mówi o czymś, co my lubimy, albo kiedy my o czymś mówimy, co lubimy. No więc dobrze, przejdźmy teraz trochę do emocji. Wielokrotnie wspomniałem w tym filmie, że emocje są kompletnie naturalne, to znaczy odczuwanie emocji. Bez nich nie bylibyśmy ludźmi. I jest to w stu procentach prawda, ale jest kilka ważnych rzeczy na temat emocji, które musimy wiedzieć. Emocje nie są czymś, czym, emocje nie są czymś, co jesteśmy w stanie kontrolować. I co ważniejsze, ty i twoje emocje to są dwa oddzielne byty. Ty nie jesteś swoimi emocjami. Ty jesteś człowiekiem, który ma jakiś tam nickname na YouTubie i teraz to ogląda, a twoje emocje są w tobie i są częścią ciebie, ale nigdy nie będą tobą. Mało tego, nawet powiedzenie, że jesteś swoim własnym mózgiem jest nie do końca prawdziwe, bo jest to znacznie bardziej skomplikowany temat, którego ja do końca nie rozumiem. Emocje istnieją niezależnie. Pojawiają się bez naszego inputu albo z naszym inputem. Po prostu jest to coś, co się dzieje, taka trochę, wiecie, chaos gdzieś tam w tle. Problem polega na tym, że mają one tendencję do kompletnego zjebania naszego, naszych umiejętności do myślenia argumentowania albo nawet zachowywania się w jakiś sensowny sposób. Ciężko jest nad nimi zapanować, ponieważ nie są one logiczne, nie są one świadome. Jest to jakaś tam reakcja chemiczna w naszym mózgu. I wszystkie emocje są tak jakby valid. Nawet jeżeli my nie rozumiemy, czemu ktoś czuje się tak, jak się czuje, to uczucie jest dla tej osoby nadal prawdziwe. Ale to oznacza również, że z emocjami jest bardzo ciężko dyskutować, ponieważ nie są one logiczne z natury, tak jak mówiłem wcześniej. I teraz tak, żeby było jasne, nie mówię tego, żeby dyskredytować wagę emocji w naszych życiach, ale trzeba wiedzieć, że częściej niż rzadziej one wpływają na dyskusję w bardzo negatywny sposób. I przez negatywny mam na myśli, że mogą prowadzić do błędnych założeń, błędów logicznych albo mówienia rzeczy, których byśmy nigdy nie powiedzieli, gdyby nie ilość emocji, które czujemy w danym momencie. Dlatego podczas dyskusji warto zadawać sobie pytania, tak jak na przykład, czy to, co robię, to overreacting, czy naprawdę wierzę w to, co mówię, czy po prostu w tym momencie jestem emocjonalny. Czy moja odpowiedź pochodzi z argumentacji i logiki, czy może jest to po prostu wybuch emocjonalny. I czy mój argument stoi na faktach, czy po prostu jest mi przykro. Nawet jeżeli masz naprawdę dobre umiejętności krytycznego myślenia, naprawdę trudno jest zauważyć moment, w którym emocje przejmują stery. To się po prostu dzieje każdemu z nas. Jesteśmy w końcu ludźmi, czujemy rzeczy i to normalne. Powinniśmy przynajmniej odejść od dyskusji w momencie, kiedy czujemy, że ta emocjonalnie nas przewyższa i nie jesteśmy w stanie jej kontynuować na sensownym poziomie. W innym przypadku nie jest to dyskusja, tylko po prostu darcie pizdy na, na oponenta bez żadnego sensu. Szkoła nauczyła nas, że jeżeli popełniamy błąd i coś nam się nie uda, no to mamy przejebane. No i czemu? Wynika to po prostu z systemu ocen w Polsce, z presji rodziców i środowiska, no i faktu, że szkoła nigdy nie uczyła nas, jak przegrywać, jak reagować, kiedy sobie nie radzimy, albo jak w ogóle procesować w bani porażkę. Większość z nas zwyczajnie nie ma zielonego pojęcia, jak się zachować, kiedy zjebiemy. I prawda jest taka, że popełnianie błędów jest po prostu częścią życia. Nie jesteśmy idealni, nie rodzimy się ze wszystkimi umiejętnościami, które, których potrzebujemy do życia. Każdy z nas robi loda w momencie, kiedy zaczyna swoją przygodę w czymś. Weźmy na przykład mój kanał na YouTubie. Obecnie jest malutki, mało kto go ogląda, być może tego filmu nikt nie zobaczy, ale jest to po prostu część procesu, no i to tyle. W trakcie dyskusji bardzo ważne jest to, żeby wiedzieć, jak i kiedy przyznać się, że jesteśmy w błędzie. Być może często najlepszym ruchem, jaki możemy podjąć, to jest tak, zjebałem. Być może przeprosić, w zależności od sytuacji, i iść dalej ze swoim dniem. Nie jest to koniec świata. Jasne, twój argument mógłby być kompletnie bezwartościowy w kontekście błędu, który popełniłeś. Być może przegrałeś, w cudzysłowie, dyskusję, ale czy to sprawia, że jesteś mniej wartym człowiekiem? Czy to jakkolwiek sprawia, że wszystko, czym jesteś, staje się nieistotne?
No kurwa, no nie. Problemem też jest to, że ludzie mają tendencję do bardzo takiego, wiecie, chamskiego i silnego oceniania w przypadku, kiedy ktoś popełni błąd. Ludzie kochają śmiać się, wyśmiewać, krzyczeć, wiecie, dawać side-eye'a i tak dalej. I są w stanie cancelować dyskusję albo całą osobę tylko na podstawie jednego błędu. Jest to kurewsko kurwa głupie. Jest to jedna z gorszych rzeczy w naszych czasach, jakie w ogóle powstały. Przekreślanie ludzi na podstawie jednego błędu jest w chuj toksyczne i doprowadziło do momentu, kiedy mamy całą cancel culture wokół tego. I już parokrotnie w historii skancelowaliśmy ludzi, którzy nie powinni być cancelowani. I pytanie, jak wiele z nich po prostu nie miało siły się obronić. Jak wiele z nich po prostu nie było w stanie wyjść z gówna, w które wleciało. I jasne, spoko jest zażartować z jakiegoś błędu, tylko po prostu pamiętajmy, że każdy z nas popełnia błędy. Ty też przegrywasz, ty też popełniasz błędy, też nie urodziłeś się ze wszystkimi umiejętnościami, których potrzebowałeś i które masz teraz, więc być może nie jest najlepszym momentem śmiać się z osoby, która przed sekundą popełniła błąd i widać, że jest z tego powodu głupio. Być może pożałuję zrobienia tego filmu tak wcześnie w mojej całej przygodzie na YouTubie. Być może gdybym poczekał z pół roku, znacznie więcej ludzi zobaczyłoby to, o czym teraz mówię. Ale szczerze, aż tak mnie to nie obchodzi. To znaczy, bardzo bym chciał, żeby dużo ludzi pomyślało nad tym, jak dyskutuje, pomyślało nad tym, co robi w dyskusji, jakie błędy popełnia i zastanowiło się nad swoim życiem troszeczkę bardziej. Zwłaszcza w momencie, kiedy dyskusja sprowadza się do ta spierdalaj. Ale te wideo nie powstało po to, żeby ten kanał się rozwijał. Powstało po to, że chciałem coś powiedzieć, chciałem coś z siebie wyrzucić być może, chciałem trochę pokazać, że ej, to, że zrobiłeś jakiś błąd, to nie przekreśla ciebie jako człowieka i to, że z kimś się nie zgadzasz albo pokłóciłeś, nie oznacza, że masz go zablokowywać jako znajomych na Facebooku czy cokolwiek. Chciałem przekazać w miarę prostą wiadomość tym filmem. Też jesteś człowiekiem, powinieneś się rozwijać i uczyć. Powinieneś być krytyczny względem siebie, oczywiście w ramach jakiegoś tam sensownego poziomu. A my jako community, i to nieważne, czy jest to, wiecie, tam bąbelek gamingowy, polityczny, my wszyscy powinniśmy po prostu celować, żeby być jak najlepsi w tych dyskusjach, ponieważ dyskusje pozwalają nam się rozwijać, pozwalają się rozwijać każdemu społeczeństwu. Jeżeli tego nie zrobimy, to będziemy po prostu grupą, niezależnie od grupy, w której jesteś, która jest rządzona nienawiścią przez jakiegoś wyobrażonego wspólnego przeciwnika, przez podziały, kiedy moglibyśmy się rozwijać wszyscy i iść dalej do przodu. Nie zmieniam kogoś swojego przeciwnika tylko wyłącznie dlatego, że on myśli inaczej. Oczywiście tak długo, jak te poglądy nie są aktywnie szkodliwe i ta osoba aktywnie nie krzywdzi kogoś na podstawie swoich poglądów. Próbuj być lepszy niż byłeś wczoraj. Ucz się, rozwijaj, nawet jeżeli są to malutkie kroczki. I to by było na tyle na dzisiaj. Jeżeli doszedłeś do tego momentu w filmie, dziękuję i serdecznie proszę o udostępnienie i podesłanie tego ludziom. Być może ktoś z tego wyciągnie coś, być może komuś poprawi to humor po jakiejś kłótni czy cokolwiek. Jeżeli nie, to chuj. Jak powiesz, że film był chujowy, to napisz, że był chujowy. Mówi się trudno. Ale jeżeli tutaj doszedłeś i przesłuchałeś tego wszystkiego, to jestem bardzo szczęśliwy. Elo.